Droga duszo, dziś zostałeś przyciągnięty do tego filmu z wyjątkowego powodu. Nie jest przypadkiem, że jesteś tutaj teraz, odbierając te słowa. Istnieje potężna energia, która zaprowadziła cię do tego momentu. I nie jest to tylko zbieg okoliczności, ale boskie prowadzenie. Anioły wiedzą, co musisz usłyszeć i, co ważniejsze, czego twoje serce potrzebuje, aby połączyć się z twoją najgłębszą prawdą. Dlatego wiesz, że wszystko, co dzieje się w twoim życiu w tym dokładnym momencie, w tym także przybycie tej wiadomości, ma większy cel. Nie jesteś tutaj przypadkowo. Fakt, że słuchasz tych słów, oznacza, że twój duch jest gotowy, by przyjąć pokój, jasność i transformację, które nadchodzą. To wiadomość wybrana specjalnie dla ciebie, a jeśli czujesz, że dotyka ona twojego serca w głęboki sposób, to dlatego, że w tobie budzi się coś, co pragnie być przebudzone. Twój anioł stróż jest obok ciebie, pomagając ci znaleźć drogę do lżejszego życia, pełnego miłości i wiary. Nie ma znaczenia, przez co przechodziłeś do tej pory. Ta wskazówka pojawia się, by wzmocnić twoją drogę. Kiedy duch jest otwarty i gotowy, znaki stają się wyraźne, a odpowiedzi przychodzą w niespodziewany sposób, ale zawsze w odpowiednim czasie. To, co się dzieje, to wymiana pozytywnej energii między tobą a wszechświatem, który dostrają się, by przynieść uzdrowienie i dobrobyt twojej duszy. Jeśli czujesz, że ta wiadomość jest dla ciebie, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, abyśmy mogli nadal dzielić się codziennymi błogosławieństwami z większą liczbą osób, które potrzebują pocieszenia i nadziei. Jest ktoś bardzo wyjątkowy w twoim życiu. Ta osoba zajmuje głęboko szczególne miejsce w twoim sercu, a więź między wami jest czymś, co wykracza poza codzienne rozumienie. Możesz tego nie wiedzieć, ale ta osoba, którą tak bardzo kochasz, przechodzi wewnętrzną refleksję. Coś, czego być może nie wyraziła ci wprost. Choć może wydawać się, że wszystko jest w porządku, choć może nosi na twarzy uśmiech, wewnętrznie może dziać się coś zupełnie innego. Ta osoba ma rosnący niepokój, pytanie o kierunek, w jakim podąża w swoim życiu, szczególnie kiedy chodzi o jej wiek. Ta refleksja nad czasem, nad minionymi latami i nad decyzjami, które trzeba podjąć, może być delikatnym, ale bardzo ważnym tematem. Zauważyłeś, że coraz częściej mówi o swoim wieku, o tym, co oznacza starzenie się i o tym, co przeżywa przez te wszystkie lata.
To nie jest tylko powierzchowne stwierdzenie. To nie tylko liczba. Każde słowo o wieku jest odzwierciedleniem głębokiego poszukiwania sensu. Ta osoba zastanawia się nad decyzjami, które podjęła, nad tym, co jeszcze przed nią. Czas dla niej jest bardzo ważnym czynnikiem, a ona czuje, że jest coś, co musi jeszcze przeżyć, coś, co musi osiągnąć, zanim czas upłynie szybciej. Zastanawia się nad straconymi okazjami, nad momentami, które mogły być inne, a mówiąc o swoim wieku, próbuje nadać sens wszystkiemu, czego doświadczyła do tej pory. Jeśli czujesz, że ta wiadomość dotyka twojego serca, wpisz w komentarzach 888, aby wzmocnić energię tej wiadomości i jeszcze bardziej pogłębić swoje połączenie z tą prawdą. Słowa o wieku nie są wypowiadane tylko jako stwierdzenie liczby, ale jako wyraz czegoś znacznie głębszego. Ta osoba ocenia to, co minęło, to, co jeszcze może osiągnąć i to, co chciałaby zrealizować, ale równocześnie jest świadoma tego, że czas to cenna waluta. Ta refleksja nad własnym życiem zaczyna bezpośrednio wpływać na sposób, w jaki postrzega przyszłość. Czy zrobiła wszystko, by być szczęśliwą? Czy lata, które minęły, zostały naprawdę wykorzystane najlepiej, jak mogły? A może nie pozwalała sobie żyć zgodnie ze swoimi prawdziwymi pragnieniami? Mimo tych wszystkich pytań, ta osoba, którą kochasz, ma w sobie niezwykłą wewnętrzną siłę. Jest pełna miłości, ale również nosi w sobie wątpliwości i niepewności. Chce z całego serca podejmować decyzje, które sprawią, że poczuje się spełniona, ale lęk przed błędami i brakiem odpowiednich decyzji ją paraliżuje. To nie jest łatwe i ona o tym wie. Chodzi nie tylko o to, by wiedzieć, co zrobić, ale także o to, by uwierzyć, że może zrobić kolejny krok z pewnością. Kiedy ktoś zaczyna mówić o swoim wieku, nie mówi tylko o upływającym czasie. Mówi o odwadze, by żyć pełnią życia. Ta osoba potrzebuje podjąć decyzję, ale te decyzje są trudne i w pewnych chwilach czuje się niepewna, co zrobić najlepiej. Mimo to, pomimo tych wątpliwości, to, co ją trzyma, to korzenie miłości, którą czujesz. Ta miłość to to, co nadaje jej siłę do dalszego działania, do odnalezienia siły potrzebnej do pokonania przeszkód, które staną na jej drodze.
Jak zaczyna dzielić się swoimi uczuciami, to, co naprawdę robi, to tworzenie przestrzeni, aby zrozumieć swoje własne emocje i pragnienia. Mówiąc o wieku, tak naprawdę mówi o chęci życia pełnią życia. Chce żyć bez żalu i dlatego zaczyna zastanawiać się nad swoimi minionymi działaniami i decyzjami. To jest podróż ku samopoznaniu, która nie jest łatwa, ale jest konieczna. I ta osoba, którą kochasz, zaczyna otwierać się na tę podróż. Jeśli wierzysz, że ta podróż jest kierowana przez wiarę i prawdziwą miłość, wpisz w komentarzach 2222, aby wzmocnić energię tej wiadomości i zadeklarować swoje zaangażowanie w tę duchową transformację. Jak zaczyna łączyć się z tymi refleksjami, zrozumienie samej siebie staje się coraz jaśniejsze. Proces rozwoju osobistego już trwa, a w miarę jak ta osoba lepiej rozumie siebie, zaczyna postrzegać życie w zupełnie nowy sposób. Zaczyna rozumieć, że prawdziwa miłość wymaga odwagi. Aby w pełni przeżyć tę miłość, musi być gotowa porzucić stare lęki i przyjąć autentyczność swojej własnej drogi. Nie ma już miejsca na życie zgodne z oczekiwaniami innych. Czas jest teraz i musi podjąć decyzje, które zaprowadzą ją do pełniejszego i bardziej satysfakcjonującego życia. Słowa, które wypowiada na temat wieku, nie są już tylko refleksją nad czasem, ale wezwaniem, by pozwoliła sobie żyć pełnią życia, bez ograniczeń. Miłość między wami dwojgiem daje jej siłę, by kontynuować, a otwierając się naprawdę tego, co czuje, zaczyna rozumieć, że ta miłość to największy dar, jaki może sobie dać. To nie jest łatwa podróż, ale jest to jedyna, która może przynieść prawdziwy pokój i radość. Patrząc w przyszłość, osoba, którą kochasz, zaczyna dostrzegać, że czas nie powinien być postrzegany jako wróg, ale jako szansa na odnowę, na wzięcie sterów w swoje ręce i życie z większym celem. Mądrość, którą zdobywa teraz, będzie kluczem do budowania szczęśliwszej i bardziej harmonijnej przyszłości, w której miłość zawsze będzie przewodnim światłem. Każdy krok wykonany z pewnością i wiarą będzie nagrodzony, a wy razem będziecie kroczyć ku jaśniejszej przyszłości, pełnej możliwości. Niech ta wiadomość przyniesie światło Twojemu sercu i niech zawsze będziesz otoczony siłą miłości i mądrością aniołów. Niech każda Twoja droga będzie prowadzona pokojem i nadzieją, a transformacja, którą pragniesz, zostanie w pełni zrealizowana w Twoim życiu. Amen.